Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak jedna mała decyzja może całkowicie zmienić jakość twojego życia na starość? Co by było, gdybym powiedział ci, że zaledwie 5 minut dziennie może zdecydować o tym, czy zachowasz niezależność, czy staniesz się całkowicie zależny od innych? Zastanów się przez chwilę, czy te 5 minut, które poświęcasz na odpoczynek zamiast ruchu, naprawdę jest tego warte? Dziś odkryję przed tobą sekret, który może dosłownie uratować resztę twojego życia. Sekret, o którym wielu dowiaduje się dopiero wtedy, gdy jest już za późno. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić nowego wideo. Jeśli podoba Ci się to wideo, napisz 1 w komentarzach. Jeśli nie, napisz 0, to pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze treści dla Ciebie. No to zaczynamy. Odkryłem przełomową prawdę o zachowaniu niezależności i witalności nawet w późnych latach życia. Jest nią codzienny, 5-minutowy ruch. Oto 5 bolesnych prawd, o których dowiedziała się moja 84-letnia przyjaciółka, gdy podjęła pozornie niewinną decyzję o zaprzestaniu codziennych 5-minutowych spacerów. 1. Utrata zdrowia następuje szybciej niż myślisz. W pierwszych dniach po zaprzestaniu aktywności moja przyjaciółka czuła ulgę. Unikanie wysiłku fizycznego, rezygnacja z krótkich spacerów, omijanie schodów. Wszystko to wydawało się naturalną częścią starzenia. Niewielki wysiłek wydawał się zbędny, a odpoczynek kuszący. Dr Maria Kowalska z Instytutu Geriatrii wyjaśnia. Sarkopenię, czyli utratę masy mięśniowej związaną z wiekiem, możemy zaobserwować już po 50. roku życia, jednak jej tempo dramatycznie przyspiesza przy braku regularnej aktywności fizycznej. Moja przyjaciółka nie zdawała sobie sprawy, że z każdym dniem bez ruchu jej mięśnie słabły coraz bardziej. Dopiero gdy proste czynności, jak wstanie z krzesła czy podniesienie lekkiej torby, zaczęły wymagać nieproporcjonalnie dużego wysiłku, zrozumiała, co się dzieje. A wtedy odbudowanie utraconej siły okazało się znacznie trudniejsze niż jej utrzymanie. 2. Zależność od innych staje się codziennością. Moja przyjaciółka zawsze ceniła swoją samodzielność. Gotowała, sprzątała, zajmowała się swoim ogrodem. Nigdy nie przyszło jej do głowy, że kiedykolwiek będzie potrzebować pomocy przy tak podstawowych czynnościach jak ubieranie się czy mycie.
Jednak z każdym tygodniem bez aktywności jej zdolność do samodzielnego funkcjonowania słabła, aż w końcu najprostsze zadania stały się niemożliwe do wykonania bez wsparcia. A jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz 2 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. 3. Tracisz prywatność i godność. Wyobraź sobie, że nagle nie możesz samodzielnie skorzystać z toalety, że ktoś musi ci pomagać przy czynnościach, które od dzieciństwa wykonywałeś samodzielnie. Dla mojej przyjaciółki był to jeden z najtrudniejszych aspektów utraty sprawności. Pracownicy wchodzili i wychodzili z jej pokoju bez pukania. Narzucali jej harmonogram dnia, decydowali, kiedy ma się umyć, kiedy zjeść, kiedy odpocząć. Proste decyzje, które kiedyś podejmowała automatycznie, stały się nagle luksusem. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Warszawski wskazuje, że utrata kontroli nad własnym życiem jest jednym z głównych czynników wpływających na depresję u osób starszych. Unikaj tego za wszelką cenę. Te 5 minut ruchu dziennie to inwestycja nie tylko w sprawność fizyczną, ale także w twoją psychiczną niezależność. 4. Samotność staje się twoim stałym towarzyszem. Na początku rodzina odwiedzała ją regularnie. Telefony dzwoniły często, wnuki przychodziły z wizytą, ale z czasem, gdy stała się coraz mniej mobilna i coraz bardziej zależna, wizyty stały się rzadsze. Życie jej bliskich toczyło się dalej. Wnuki dorastały, dzieci miały własne problemy i obowiązki. Świąteczne spotkania, kiedyś pełne radości, stały się rzadkością. Moja przyjaciółka zaczęła spędzać większość dni sama, czekając na telefon lub wizytę, która często nie nadchodziła. Ten rodzaj izolacji ma swoje konsekwencje. Badania pokazują, że samotność zwiększa ryzyko demencji o 50% i jest równie szkodliwa dla zdrowia, co palenie 15 papierosów dziennie. Pani Krystyna, 79-latka z Krakowa, miała podobne doświadczenia. Gdy przestałam wychodzić z domu, mój świat się skurczył. Początkowo myślałam, że to tylko przejściowe, ale z każdym miesiącem coraz trudniej było mi wstać z łóżka, a rodzina odwiedzała mnie coraz rzadziej. Dopiero gdy mój lekarz przekonał mnie do codziennych, krótkich spacerów po klatce schodowej, coś zaczęło się zmieniać. Po 3 miesiącach mogłam samodzielnie wyjść na zakupy, a po pół roku wróciłam do cotygodniowych spotkań z przyjaciółkami. To kompletnie odmieniło moje życie.
5. Tracisz cel i sens życia. Gdy moja przyjaciółka była aktywna, każdy dzień miał swój rytm i cel. Zakupy, przygotowanie posiłków, dbanie o dom, spotkania z przyjaciółmi. Te proste zajęcia nadawały strukturę jej dniom i sprawiały, że czuła się potrzebna. Gdy przestała się ruszać, te małe radości i obowiązki zniknęły z jej życia. Dni stały się długie i puste, a świat za oknem coraz bardziej odległy. Badania przeprowadzone przez dr Jana Nowaka wykazały, że osoby starsze, które mają jasno określony cel w życiu, żyją średnio o 7 lat dłużej niż ich rówieśnicy, którzy go nie mają. Tych 5 minut spaceru może być początkiem odzyskania sensu istnienia. To nie tylko ruch fizyczny, ale także szansa na spotkanie sąsiada, zauważenie zmieniających się pór roku, czy po prostu cieszenie się samodzielnością. I teraz bonus, o którym nikt ci nie powie, dopóki nie będzie za późno. Wyjście z błędnego koła bezczynności jest znacznie trudniejsze, niż myślisz. Moja przyjaciółka na początku sądziła, że w każdej chwili może wrócić do swoich dawnych nawyków, że wystarczy chcieć, a wszystko wróci do normy. Rzeczywistość okazała się brutalna. Jej mięśnie osłabły do tego stopnia, że nawet najprostsze ćwiczenia stały się wyzwaniem. Strach przed upadkiem paraliżował ją, gdy tylko próbowała wyjść z domu. To, co miało być tymczasową przerwą, stało się permanentnym stanem. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli oglądasz i podoba ci się treść, napisz 3 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Wyobraź sobie swoje życie za 5, 10 czy 15 lat. Widzisz siebie wychodzącego samodzielnie na spacer, robiącego zakupy, spotykającego się z przyjaciółmi. Czy może siedzisz w fotelu zależny od pomocy innych, z każdym dniem coraz bardziej ograniczony? Ta wizja przyszłości zależy w dużej mierze od decyzji, które podejmujesz dziś, od tych 5 minut, które możesz poświęcić na ruch. Co zrobisz jutro rano, gdy się obudzisz? Czy znajdziesz te 5 minut na spacer po mieszkaniu, na wyjście na balkon czy do ogrodu? Czy podejmiesz decyzję, która może uratować twoją niezależność? Pamiętaj, że nie musisz od razu bić rekordów. Zacznij od małych kroków, dosłownie. 5 minut spaceru dziennie to początek niezwykłej podróży ku zdrowszej starości. Z czasem możesz wydłużać ten czas, ale nawet te 5 minut codziennie zrobi ogromną różnicę.
Czy kiedykolwiek czułeś, że drobna, codzienna decyzja całkowicie zmieniła twoje życie? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej. Pamiętaj, że twoje ciało zostało stworzone do ruchu, niezależnie od wieku. Te 5 minut dziennie to nie tylko inwestycja w zdrowie fizyczne, to inwestycja w twoją niezależność, godność i radość życia przez wiele kolejnych lat. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć, ale każdy dzień zwłoki to stracona szansa na lepszą przyszłość. Widzisz, te 5 minut dziennie to nie tylko sposób na utrzymanie sprawności fizycznej, to sposób na zachowanie kontroli nad własnym życiem. To twoja codzienna deklaracja. Jestem tutaj, liczę się, jestem niezależny. I wierzę głęboko, że zasługujesz na tę niezależność, na godność i na radość, które płyną z samodzielności, niezależnie od twojego wieku. Jeśli znasz kogoś, kto mógłby skorzystać z tej informacji, może członka rodziny, przyjaciela czy sąsiada, podziel się tym wideo. Być może te 5 minut dziennie odmieni również ich życie. Gratulacje, napisz 8 w komentarzach, żebym wiedział, że zostałeś do końca ze mną. Życzę Ci cudownego dnia lub nocy i do zobaczenia w następnym wideo.